Witam serdecznie, moim gościem Łukasz Kociołek, Gold Team, Meble Lorek.
Witam.
Łukasz, po jakże pięknym tamtym tygodniowym zwycięstwie nad Sylwią, dzisiaj jest remis z Głodzikami. No i co, niedosyt, czy jest okej ten wynik?
No zawsze urwane punkty jest okej. Najlepszy był wynik, ale znaczy wygrana. Ale no ciężki mecz, wyrównany, strasznie szarpany. Nam brakło ostoi naszej, Twardowskiego. <laughs> No, był chaos, chaos.
No nie da się ukryć, że jednak bardzo mocno kreuje, tak, Patryk?
No tak, ale no nie mieliśmy kogoś, kto po prostu no, będzie nam tam rozgrywał.
I tak strzelacie dzisiaj 3 gole, ale mało ci takiej efektywności. I w sumie z jednej strony i z drugiej strony. Czym to było spowodowane, że obydwie drużyny nie chciały się zbyt mocno otworzyć?
Nie, chyba nie. Był taki bardziej, kurde, no akcja za akcję taki mecz, bo mi się tak wydaje. Bardzo otwarty chyba mecz, bo nie było tak jak na przykład, nie wiem, z Tyliczem czy z kimś, że trzeba naprawdę uważać. Tutaj było tak wyrównane. No moim zdaniem było... No nie było, nie, no brakowało tego twardego, o inaczej, o. Żeby nam ktoś rozgrywał, a tak to myślę, że dalibyśmy sobie radę.
Wiemy. Patrzymy na tabelę. Tylicz 5 punktów przewagi nad wami, nad Głodzikami. Czy to już dużo, czy to jeszcze do odrobienia?
No, myślę, że jest to do odrobienia, bo tak jak, kurde, obserwowałem, pomimo to, że Tylicz no wygrywa wszystko, miał tam chyba jedną remis, ale no tam do powiedzmy połowy tak, kurde, na farcie przechodzili.
Tak.
Tak, ja obserwowałem, także no są do zrobienia. Wszyscy są do zrobienia, o.
Wszyscy są do zrobienia. I na koniec ostatnie pytanie. 9 kolejek za nami, czyli zakończona pierwsza runda. Zadowolony z tej pozycji? To będzie druga albo trzecia, będę liczył później.
Tak, jak najbardziej, no kurde, zawsze na pudło jest, kurde, no super, także my się staramy w końcu wyjść z tego trzeciego miejsca, <laughs> także byleby pierwsze, ale czas pokaże.
Dobre miejsce na atakowanie.
Tak jest.
Dziękuję za wywiad.
Dzięki.